Siemaneczko widzowie, dzisiaj znajdujemy się w HelloNeighbor Alpha 1 i dzisiaj będziemy się w niej bawić. Obiecałem wam ten film podczas mojego ostatniego filmu z HelloNeighbor, czyli jak przechodziliśmy wszystkie alfy. Dzisiaj się pobawimy w Alfie 1, w następnym odcinku w prealfie myślę. Chociaż tam nie ma za dużo do zabawy, myślę, że bez cheatów to sobie się pobawimy tam. I w Alfie 2. W Alfie 3 tam nie ma nic za bardzo na tych wyższych piętrach, w Alfie 4 to samo. Więc myślę, że tylko te trzy alfy będziemy się w nich bawić, myślę. Więc no cóż, ja klikam New Game i ogarnąłem sobie cheat engine'a w taki sposób, aby mi nie wywalało OBS-a. Wystarczyło po prostu odinstalować i zainstalować, bo pliki ze sobą jakoś konfliktowały, nie wiem, co się działo. Więc odinstalowałem jedno i drugie i teraz działa. Dobra, pytanie, czy cheaty mi działają? Nie działają, czekajcie. Dobra, widzę, teraz mi już działają, normalnie możemy się poruszać. Możemy też jakoś do góry latać, z tego co pamiętam, tylko nie pamiętam jak. O, tak. A minusem możemy do dołu. Okej, to co jest pod mapą, to potem się pobawimy. A więc tak, pierwsze co, to chcę wejść do domu sąsiada przed cutscenką, potem zobaczymy, co jest w tamtej piwnicy, bo ja nigdy tego nie widziałem. Przed cutscenką i po. A jak na razie, cyk. Co tutaj robi krzesło? Dobra. Pytanie, czy jest gdzieś sąsiad? Ponieważ w prealfie był. Tutaj leży młotek. Jakoś dziwnie te przedmioty leżą. A jest sąsiad tutaj. Będzie mnie gonił? Może mnie złapać? Nie, nie może. Mam pomysł, co zrobimy. Czekajcie. Kubeł. Pyk. Do góry. O. Okej. Ej, że mnie rekin może złapać, to ja nie wiedziałem. Patrzcie, sąsiad się normalnie rusza, ej. Aha. Dobra, widzowie, już jestem. Zrestartowałem sobie grę i teraz tak. Sąsiada to już nie ma. Czyli pewnie idzie w kuchni. Nie? On chyba ma różne respawny. Tak mi się wydaje przynajmniej. Na pewno to, co chcę zrobić, to zakręcić, aby mnie ten rekin nie złapał po raz drugi. Otworzyć sobie wszystkie drzwi chcę. Walę mi z tym krzesłem. I mnie zastanawia, gdzie jest sąsiad.
Jestem ciekaw, czy można przejść grę przed takim jej rozpoczęciem. Może sąsiad jest tutaj. Nie. Okej. Może gdzieś na górze. Czy to się zakręciło? Tak, rekin już sobie nie jeździ. Tutaj jest taki fajny w ogóle manekin, czekajcie. U juniorskiego się fajniej zachowała. Zobaczymy, co jest tam. To jest zamknięte. Sąsiada nigdzie nie ma. Halo, sąsiad, gdzie jesteś? Winda działa? Chyba nie. Chyba że działa na dole. Nie, winda nie działa. Czasami też są takie momenty, że w ogóle winda nie działa. Sąsiada nie ma. Nie wiem czemu. Nie wiem, gdzie on jest. To się chowa? Nie. Dobra, nieważne. Przejdziemy grę w ten dłuższy sposób, bo chcę zobaczyć, czy wszystko działa, czy też jest kluczyk. W ogóle tam na filmie ostatnim powiedziałem, że jest sposób szybki i krótki. Mi chodziło o to, że jest szybki, czyli że otwieramy. Po prostu bierzemy młotek i wytrych, a długi w sensie, że rozwiązujemy wszystkie zagadki. 5, 8, 3. Broń działa. Pytanie, czy te hopki będą działać. O, chyba nie działają. Nie działają. A działają. 3. Dobra, 3 starczy. Mamy kluczyk. Halo? O, to nie działa! Tego otworzyć się nie da. To nie działa. Pyk. To jest za bardzo. Okej. O, to też nie działa. Pyk. Oj, za bardzo. Pyk. Pyk. Daj mnie do góry.
Tak, widzieliśmy, co było na trzecim piętrze. Przez chwilę. Mam wrażenie, że to po prostu to nie działa, ale... Pyk. A, pyk. Pyk do przodu. Nie działa. Pyk. Dobra. Ale za to tutaj to działa. Weź tym to wywal. Młot pneumatyczny działa. Jestem ciekaw, czy potem te wszystkie zagadki byłyby rozwiązane, tak by the way. Ale to będziecie wy mogli sobie sami sprawdzić. Jest kluczyk, okej. Ciekawie. Wezmę sobie łom, bo chcę zobaczyć, czy jest. Mimo że sąsiada nie ma, to mam takie wrażenie, jakby on cały czas był w domu. Nie wiem czemu. Chyba że on gdzieś jest, a ja go omijam i dlatego mam takie wrażenie. Dobra, otwieramy. I mamy to samo zakończenie. Przed rozpoczęciem gry do tego. Jeszcze jakieś okno się wybiło. Okej. Czyli da się grę przejść przed jej rozpoczęciem. Za sekundkę się widzimy. Dobra, niechcący odkliknąłem sobie grę. Czemu nie mogę iść? Chwila. Okej, teraz. Czy ty działają? Działają. Jestem ciekaw, czy można wejść tako do piwnicy. Tako. To jest za bardzo. Tako. Można, w piwnicy nic nie ma. Dobrze wiedzieć. Dobra, co teraz potrzebujemy? Chciałbym, pyk, przejść tutaj i pójść sobie teraz tutaj do tego domku. Potem sprawdzimy, co jest na trzecim piętrze. Mimo że już widzieliśmy, to spadłem przez tekstury. Co jest tutaj? Gdzieś jakoś tutaj? Tutaj jest opona. I jakieś takie zdjęcie. Mi się wydaje, że to jest... To nie wygląda mi... Co to są za rejestracje? To nie jest Wielka Brytania, to chyba jest gdzieś jakoś Floryda? Jakoś tak. Chwila, jakie są znaki? Nie mogę się ruszyć przez tą oponę.
Nie wiem, to chyba nawet nie jest Ameryka, mi się wydaje. Dobra, cofamy się. Tutaj jest grób, do którego można wpaść. I tutaj jest winda, do której nie można wpaść, chyba że będzie na drugim piętrze. A, okej, dobra. Nasz dom się niczym nie różni, chyba jest pusty cały, tak. Potem będzie taki zoom siup stąd. Dobra. Co mnie jeszcze interesuje, to właściwie... Przyszedłem? Przyszedłem przez niewidzialną, czy nie? Chyba nie. Cyk. Teraz przyszedłem. To, co mnie interesuje, to jeszcze ta cutscenka, więc ja się wprowadzę. Dobra, mamy cutscenkę. I zobaczymy, co teraz będzie w piwnicy po tej cutscence. Okej, opona wypadła. Dobra. Nie chcę nocy. Dobra, i idziemy. Ja uwielbiam ten dźwięk. A, no tak, nasz dom jest tutaj. Tutaj jest ten mini nasz samochodzik. Tak? Nie, on może wcześniej był, albo go nie było. Nie wiem. To jest sąsiad. A co jest w piwnicy? O. Nasz samochód znajduje się obecnie w piwnicy. Tak, utnę. Tą oponę można przepchać, nie można jej podnieść. Tutaj jest sąsiad. Tutaj jest nasz dom. Za bardzo nic ciekawego, tak? Chcę zobaczyć, co jest tutaj na trzecim piętrze, ponieważ chcę jeszcze tylko to sprawdzić, myślę. Ponieważ... A, jeszcze dwie rzeczy pod mapą, więc... Plusik, plusik. Do przodu. Plusik, czekajcie, plusik, plusik, plusik. Nie, do przodu. Czekajcie, bo coś... Pyk. Coś nie działa, czekajcie. Mhm. Chyba że ja wezmę, zrobię to gdzieś tutaj w kuchni. Dobra, sekret... Oj. Nie mogę iść do dołu. Sekret trzeciego piętra został rozwiązany, tam nic nie ma.
Chwila, tylko jeszcze chcę sprawdzić. Ta, zawsze będziemy przenikać przez te ściany. Tutaj nic nie ma. Okej. A tutaj jest ten wielki pokój, gdzie tutaj się strzela, tutaj się idzie, tutaj są te drzwi, tutaj winda. A to jest ten pokoik. Okej. Nasz dom wygląda normalnie. Nic tutaj za bardzo nie ma. Dobra. No to co, idziemy na trzecie piętro w domu sąsiada. Za bardzo. Tutaj jest pociąg. Pociąg tam jest. Tam jest pociąg. On gdzieś na dole łazi. O! Zgliczowałem się w teksturach. Okej, dobra. Jo, co? A jak on przychodzi śmiesznie? Ej, czy widzieliście to? Czekajcie, niech on przyjedzie jeszcze raz. Patrzcie. Dobra, to mnie rozwala. Nie mogę iść do góry. Do dołu mogę. Wyżej nie wiem, co jest, czekajcie. Dwa razy pójdę do przodu. Dobra, tam za bardzo nic nie ma. To jest jakiś... A, to jest kabel ten z prądem. Nawet nie wiedziałem, że tutaj kabel od prądu idzie. W naszym domku też za bardzo nic tutaj nie ma. Jest pusty cały. Dobra, to co mnie interesuje pod mapą? To tutaj jest grób nasz. Jak umieramy. On jest... Aha. On jest, czekajcie, czekajcie, tutaj jest... Tu, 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 tu. Okej, dobrze wiedzieć. A niżej mamy to. Tą naszą minigierkę, cześć. A tutaj gra muzyka, ambient jest. I nic więcej tutaj nie ma. Tutaj są tylko te światełka, które nic nie dają. Dobra, idziemy do góry. No i nasz grób znajduje się... Czekajcie. Ej, nie mam dźwięków. Nasz grób się znajduje tutaj, tak? Minus. O tak, dokładnie. Okej, tutaj jest to. To się respi tam potem do góry. Dobra, git. Plus.
Gdzieś tutaj, nie? Nie. Bardziej do przodu. Tu. Tak, tak. Wiem, że już jest osoba, która to robiła. Cześć, ja chcę sąsiada tutaj. Po raz trzeci ta sama muzyka. No błagam cię, sąsiad. Dobra, mnie zaraz łapie, dobra. Nie pamiętam... Oj, ale jak się wydarłem do mikrofonu. Przepraszam, nie pamiętam, jak się go wyłączało. Za Chiny nie pamiętam. No chodź. No chodź, lekko ciebie zgliczujemy tylko. Tak delikatnie. Nawet jak utknę, to mnie nie będzie bolało. No i po co ja to zrobiłem? Dobra, sąsiad jest tam zgliczowany. Teraz tak, chcę się pozbyć tych pułapek. Bo one są mi niepotrzebne. I teraz tak, co robimy? Otwieramy garaż. Jeszcze raz. Gdzie jest ten nasz grób? Gdzieś tutaj, tak? Idealnie nad nim stoimy. Cyk, cyk, cyk. Chcę poustawiać parę kartonów i przy okazji... Kosiarki nie chcę. Kosiarka jest zbyt zbagowana. Gdzie ona jest? No właśnie, kosiarki są zbyt zbagowane. Poustawiamy kubły, jakieś takie różne rzeczy tutaj. Po to, aby to wszystko do nas powpadało. Na górze było sporo tych. Winda mi nie działa. A tutaj są kartony. Dobra, i jeszcze chciałbym radio. Albo telewizor? Nie, radio bym wolał. Radio jest u mnie. Siema, sąsiad.
Tutaj jeszcze trochę. Dałbym jeszcze telewizor, ale on będzie za bardzo kolidował z... Wiecie, będzie za bardzo kolidował z radiem. Dobra, bierzemy to i idziemy teraz jeszcze na górę. Nie wejść w rekina, bo nie wiem, czy on mnie przypadkiem nie złapie. No, walaj manekin. Weźmy wytrych. Jeszcze dwie rzeczy sobie wezmę przy okazji. Tam postawię te dwa kartony. Dobra. Myślę, że powinno być git. Otwieramy tutaj, cyk, cyk. Cyk, jeszcze te rzeczy sobie tutaj dorzucimy. Dobra, no i otwieramy. Albo w sumie czekajcie. Wezmę, dam jeszcze drugie radio. Dobra, otwieramy. I zobaczymy, jak to wygląda. Okej, coś się ewidentnie mocno zbagowało. Żadna rzecz mi tam niestety nie wpadła do tego grobu. Ale było je słychać. Wiem, że Juniorski coś takiego robił, ale bez cheatów. I on też nie ustawił tych rzeczy idealnie nad tym grobem, tylko troszkę obok, troszkę tak. Przez co chyba mu tam wpadł jeden czy dwa kartony, było słychać też u niego radio, coś tam jeszcze, więc...
Ja chciałem osiągnąć podobny efekt, niestety mi się nie udało. A widzowie, jeżeli chcecie, abyśmy się pobawili w Hello Neighbor Alfie drugiej, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, ponieważ myślę, że Alpha 2 szykuje się mega ciekawie. I nagram przy okazji jeszcze prealfę. Tylko że w prealfie mniej będziemy robić, ponieważ za dużo tam rzeczy do roboty nie jest. Myślę, że pewnie gdzieś jakoś podobnie będę nagrywał, bo chociaż w sumie strasznie jest ona pobagowana, strasznie mi się ona baguje. Więc może jakiś cheat sobie pobiorę, tak aby, wiadomo, sobie ułatwić troszkę nagrywanie. A jak na razie, widzowie, w tym odcinku to już na tyle. Jest to taki trochę spontaniczny odcinek. A więc myślę, że widzimy się już za niedługo. Cześć! A widzowie, jeszcze tak trochę poza odcinkiem. Znaczy poza odcinkiem, no w odcinku, ale nie pokazałem wam jeszcze dwóch rzeczy, które możecie defaultowo zrobić. Właściwie jednej rzeczy wam nie pokazałem. Jeżeli 3 razy naciśniecie na klawiaturze cyfrę 7, nie wiem, czy na zwykłej, czy na numpadzie, nacisnę i tu, i tu, i wyjdziecie z gry, ja się już wprowadziłem, czekajcie, i wejdziecie do gry jeszcze raz, to jest przycisk Load Game. Klikacie Load. Gra niby się zaczyna od początku, niby tak, lecz poczekajmy chwilkę, aż się cutscenka skończy. Ponieważ jak się skończy cutscenka, to zobaczycie coś ciekawego. Nasze rzeczy znajdują się w środku. I teraz patrzcie. Gra teraz kazałaby nam normalnie niby kluczyk podnieść, ale ja tego kluczyka nie posiadam, więc wejdziemy oknem. I kluczyk znajduje się tu. Mogę już nacisnąć E, aby iść spać. Drzwi dalej są zamknięte.
Taka oto ciekawostka. A, i jeszcze jedno. Pod literą M macie menu. Tutaj macie ustawienia, dźwięki, grafikę macie, macie kontrolki. Czy grafika działa? Brightness dam na maksa. Nie, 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 menu nie działa. Macie niby save and quit, ale save nie działa, za to quit już tak. Ciekawie. Dobra, widzowie, w tym odcinku to już na tyle, a więc widzimy się w następnym. Cześć!